Chyba że braci.
A jakbyś mi dał dokończyć, to byś wiedział.
Dobrze, dobrze, to dokończ. No. Niech to zrozumie.
Jestem wychowana w towarzystwie facetów, miałam kolegów, mam braci. Nie lubię czegoś takiego.
Ale ze względu na braci nie lubisz czegoś takiego, czy ze względu kolegów? Bo jeśli
Nie, nie lubię, bo jestem tak wychowana, że mnie to nie kręci takie.
chodzi o braci, to... Jeśli chodzi o braci, to to zrozumiem, ale jeśli chodzi o kolegów, to powiem, że twoi koledzy to są dupki.
Nie, nie.
<laughs> No tak myślę.
Oni są bardziej romantyczni niż ja.
Tak? A no to...
Jestem tak wychowana i ja tego nie lubię.
No to zwracam ci honor i nie wiem, o co ci chodzi.
Może o to, że mam więcej testosteronu niż jakby miała normalna kobieta.
Ale każda kobieta chce usłyszeć coś od faceta miłego.
Nie.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej każda kobieta na to zasługuje.
Może, ale nie jestem taką kobietą.
A, czyli lubisz tak zwanych skurwysynów, tak?
Nie.
No to więc?
Nie lubię, jak mi ktoś prawi.
Tajemnicza, tajemnicza. <laughs>
O, tego też nie cierpię. Jak mi ktoś mówi. Nie, nie lubię takich rzeczy, bo mnie to nie kręci.
A wiesz, że facetów to kręci, że jest kobieta tajemnicza?
Wiem. Ale nie jestem kobietą, która ma się zmieniać dla faceta.
No ale, a też kobietom, jak to wyrazić? Facet tajemniczy też kręci kobietę.
O, to tak. Tak.
Macie super tekst.
<laughs> A pan co powie o kobietach?
O, właśnie, pan jest najbardziej tu dojrzasz dosłownie.
Pan jest doświadczony.
Nie, właśnie ja nie jestem doświadczony.
Ma pan żonę, jakoś ją zdobył.
Nie, to ona mnie zdobyła.
Kobieta zawsze zdobywa facetów.
To chyba dobrze.
To kobieta wybiera, który
A jest pan szczęśliwy?
Nie, nie, kobieta jest nieszczęśliwa ze mną.
facet ją wybierze. Czemu?
No nieszczęśliwa. Szuka innego.
To niedobrze.
Szuka miłości.
To wie pan co, powiem panu tak.
Prawdziwej, prawdziwej miłości.
Jeśli kobieta skoro nie jest szczęśliwa z panem, więc nieważne, co by pan robił, ja myślę, że pan powinien się w tej chwili skupić jak najbardziej tylko i wyłącznie na swoich dzieciach. I dać im co najlepsze.
To nie jest prawda.
A to, że ratować żony, to... Nie, nie, ja to przynajmniej wiem, jak miałem dziewczynę. Co ja tylko nie robiłem, jak ona już nie chciała ze mną być, to co ja tylko nie robiłem, to miałem.
Masz dziewczynę?
Mówię moje przeżycia.
No.
To co ja tylko nie robiłem, to i tak to nic nie dawało, bo...
Dlaczego mówisz coś, żeby kobietę mieć, a jej nie masz?
Znaczy tak mi się wydaje przynajmniej. Ja to nie mówię, że tak musi być, ale tak mi się wydaje. Ale mi się wydaje, że to dobrze mi się <laughs> wydaje. A kobieta nieszczęśliwa to znaczy, że to już jest moim zdaniem źle.
Bardzo.
Ale w każdym bądź razie życzę panu wszystkiego jak najlepszego.
Ale chyba facet coś może zrobić, żeby...
Bo może się mylę. A wszystko jest możliwe w tym świecie. Prawda? Czemu się tak patrzysz na mnie, jakbyś mnie chciała skarpetką zabić? Proszę bardzo. 94 zł.
Znaczy nie, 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 nie. 30 zł się umawialiśmy.
Wie pan co? Nie. Zrobimy tak, że ja dam panu 50 zł.
Trochę pan pojechał.
Nie, nie, naprawdę 50 zł. Niech pan mi wyda tylko 50. Bo nie, szczerze, szczerze, szczerze.
Nie, nie, nie. Szczerze mówiąc, nie.
Dziękuję panu bardzo.
Nie, wydam ci tylko drobny.
Życzę miłego wieczoru. Nie, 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 poważnie, nie, nie, nie.
Drobny ci wydam.
Pan musi też zarobić, pan ma rodzinę.
Nie. Ale nie mam drobny.
Nieważne, to jest
Wychodź
Nie, nie, nie,
nieważne.
szybko, a nie gadaj.
nie, nie, nie.
Chodź, idziemy, uciekamy.
Nie, pozwól, że ci wydam, co?
Nie pozwolę.
Ale jesteś zły.
Szczęśliwego. Ale nie, może pan w zamian mi dać wizytówkę.
Pan na niczym się nie zna.
Nie masz tutaj?
Nie, nie, wizytówkę chcę.
Masz.
To ja mam. A tu jest.
Wizytówkę chcę.
To dychę weź chociaż ode mnie. Żebyś miał na powrót. Masz.
50 zł mam.
Dojdziemy na nowo.
Masz.
Jak pan uważa? Jak pan nalega?
Nie, nie nalegam. To nie jest twoja wina. Już się ci dużo pechów spotkało, więc...
No mówiłam, że masakra, no.
Dziękuję panu. Chyba pierwszy raz w życiu spotkałem tak w porządku taksówkarza. Poważnie. Ja się dziwię, że się zgodził na takie coś. A to jeszcze... No nie, no naprawdę. Dziękuję panu.
Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.